Dzień dobry. Cóż za wspaniały ogród.
Ach, co też pani mówi? Jak mój automat ogrodniczy się zepsuł, to teraz wszędzie jeno chwasty. Gdyby paniusia wiedziała, ile mnie to pielenie zdrowia kosztuje, a roboty tyle, że już sama nie wiem, od czego zacząć. Trudno nam teraz będzie w Valadilene robić to wszystko bez pomocy robotów. Powiadają, że trzeba będzie do tego przywyknąć. Ano, co robić?
Potrzebny mi klucz.
Mamut. Narysujesz mamuta dla Momo?
Momo, to ty? Ach, ale mnie przestraszyłeś.
Co taki mały chłopiec jak ty tutaj robi?
Momo chce obraz mamuta, tak jak Hans malował.
Wybacz, nie mam przy sobie zdjęcia mamuta.
To papier, to ołówek. Weź i rysuj, Momo chce mamuta.
Nie poddajesz się łatwo, prawda? Momo, muszę teraz iść, ale zobaczymy się później, dobrze? Momo, jest jeszcze coś, o co chcę cię spytać.
Momo słucha.
Momo,
Momo dziękuję, Momo się cieszy, chodź. Za Momo idź, Momo pokaże tobie sekret.
Szkoda, że porzucono tę łódź. Jest cała podziurawiona. Uff, tu jesteś, Momo. Zabrałeś mnie na ładny spacerek. Ale za to muszę ci powiedzieć, że tu jest przepięknie.
Momo chodzi tu często. Momo lubi chlapanie wodą.
Dzięki tobie, Momo, wyglądam teraz jak prawdziwa poszukiwaczka przygód, a nie prawnik. Gdyby Dan mnie teraz widział, chyba nie byłby zachwycony.
Momo nie zna Dan.
Po co mnie tu przyprowadziłeś?
Mamut to zabawka w jaskini. Ważna dla Hansa, ważna dla Anny. Anna mówiła.
Jaskinia? Jaka jaskinia? Gdzie?
Momo nie jest kłamczuch.
Powiedz, Momo, czy myślisz, że po tych wszystkich latach brat Anny nadal żyje?
Anna zawsze mówi, że Hans poszedł, ale może Hans wróci.
W porządku, jesteśmy. No i co dalej?
O, Kate i Momo rzucają teraz kamienie na wodę.
Momo, przyszliśmy tu z powodu jaskini, pamiętasz? Musimy ją odnaleźć.
Momo i Kate przyjaciele.
Momo, muszę teraz iść, ale zobaczymy się później, dobrze? A! To chyba jest zepsute. Ktoś musi mi pomóc. Momo, jest jeszcze coś, o co chcę cię spytać.
Momo słucha.
Pomożesz mi?
Co Momo ma robić?
Pomóż mi otworzyć zaporę.
O, Momo silny. Ups.
Fu, to wiosło jest całe brudne i mokre.
Momo, jest jeszcze coś, o co chcę cię spytać.
Momo słucha.
Przesunęłam wiosło bliżej. Będziesz tak miły i pomożesz mi je wyciągnąć?
Momo mówi tak.
Momo, jest jeszcze coś, o co chcę cię spytać.
Momo słucha.
Pomożesz mi?
Co Momo ma robić?
Pomóż mi otworzyć zaporę.
Momo mówi tak, Momo silny. Mm, Momo bardzo silny.
Dziękuję, Momo.
Halo?
Kate, to ty?
Tak. A myślisz, że niby kto?
Nie poznałam twojego głosu, to chyba przez tę odległość. Opowiadaj, jak ci się wiedzie w Europie? Szczęściara z ciebie, co? Mi nigdy nie zdarzają się takie niespodzianki.
No wiesz, wszystko co dotychczas widziałam w Europie to mała wieś, a do tego nie grzesząca gościnnością. Na domiar tego cała sprawa komplikuje się, bo pojawił się ni stąd, ni zowąd spadkobierca, a ja muszę go odnaleźć.
Wiem, rozmawiałam z Lynn, która wpadła na Jossa i wpadli razem na kawę. Nie był zbyt szczęśliwy. Jutro spotyka się z klientem, a kiedy Marson mu powie, że sprzedaż jeszcze nie doszła do skutku... Och, ciesz się, że będziesz po drugiej stronie oceanu, gdy zacznie się afera.
Tak, rozumiem. A co u ciebie? Jak tam w pracy?
Przegraliśmy proces w Feralu. Pracowałam pięć miesięcy nad tą głupią sprawą.
Pamiętam.
Na poprawienie nastroju poszłam do Bloomingdale'a. Wczoraj zaczęła się wyprzedaż.
Och, szczęściara.
Było wspaniale, Katie. Pamiętasz tę błękitną bluzkę z jedwabiu, która mi się podobała? Zgadnij, za ile ją kupiłam.
Nie wiem, za dwieście pięćdziesiąt, dwieście...
Za sto czterdzieści dolarów. Wracaj tu szybko, to razem pójdziemy na zakupy.
Gdyby to ode mnie zależało. Słuchaj, muszę kończyć.
Zadzwoń szybko, chcę znać każdy szczegół twojej wspaniałej przygody.
Nie żartuj, uważaj na siebie.
Ty też.
Dobrze będę.
Tak, słucham.
Katie, co się z tobą dzieje, moja mała różyczko? Próbuję się z tobą skontaktować od wielu godzin, kochanie.
Jestem w Europie, mamo. Zawodowo.
Co? W Europie? Mój Boże, och, ileż ja mam dobrych wspomnień z Europy. Niektóre nawet dotyczą twojego ojca, ale wystarczy już tego. Mów, gdzie jesteś, w Paryżu, Londynie, Wenecji?
Valadilene, tak wiem, to trochę na uboczu.
A cóż ty tam porabiasz?
No wiesz, interesy. Muszę dopilnować przyjęcia starego interesu rodzinnego, który siedzi po uszy w długach. To urocze miejsce, ale dzieje się tu kilka dziwnych rzeczy. Nie mogę ci o tym teraz opowiadać.
Oczywiście twoja stara matka jest zbyt głupia, by to zrozumieć. Czasami zachowujesz się tak, jak twój ojciec.
Mamo!
Katie, nie zgadniesz, kogo wczoraj spotkałam.
Mamo, nie mam zbyt wiele czasu.
Franka!
Mamo, proszę, muszę...
Franka Malkowicza, rosyjskiego solistę operowego. Możesz go nie pamiętać. Kiedyś był wielką gwiazdą.
Mamo, słuchaj, naprawdę nie mam czasu, oddzwonię do ciebie.
Jest uroczy jak dawniej. Byliśmy...
Mamo, muszę już kończyć, zadzwonię, obiecuję, kocham.
Katie!